Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień świetnie się bawił. U bramy jego pałacu leżał żebrak, okryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nadto i psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy w otchłani pogrążony w mękach podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i poślij Łazarza. Niech koniec swego palca umoczy w wodzie i ochłodzi mu język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życie otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie, niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A prócz tego między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt choćby chciał stąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci, niech ich przestrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby kto z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Miłowani w Chrystusie, bracia i siostry, dzisiaj mogą dotknąć nas słowa bardzo prawdziwe, realne, które zawarte są w Księdze Jeremiasza. Serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne. Któż je zgłębi? Ja, Pan, badam serce i doświadczam sumienie, bym mógł każdemu oddać stosownie do jego postępowania według owoców jego uczynków. I to zdanie także wprowadza nas w Ewangelię. Widzimy, że serce ludzkie jest sercem tutaj dzikim, niepoprawnym, sercem, które skłania się często do przyjemności.
I święty Augustyn, chociażby szukając swojego nawrócenia, mówił, że niespokojne jest serce moje, dopóki nie spocznie w Tobie. Ten sam Augustyn także patrząc na swoje życie, wypowiedział też bardzo ważne słowa, których doświadczał osobiście, doświadczał w swojej codzienności. Mówił także o sercu, które jest korzeniem oczu, na co oczy patrzą, ku czemu się skłaniają, tym później to serce pała. I dzisiaj pokazuje nam autor natchniony, święty Łukasz, dwie postawy ludzkiego serca. Serce ubogie, serce chore, odrzucone. Człowiek właśnie, który posiada to serce, to Łazarz. Człowiek, który nie żali się, nie złorzeczy, nie wypowiada przykrych słów, a cierpliwie zadowala się tym, co Pan Bóg mu daje, chociażby te odrobiny ze stołu tego bogacza. Mało tego, jest do tego tak pokorny, że nie protestuje, gdy nawet przychodzą psy i liżą jego rany. Swoją drogą był to zabieg, który oczyszczał te rany, ale było to upokarzające. Podchodziły do niego zwierzęta nieczyste i pozwalał się upokorzyć nawet do tego stopnia. I drugie serce, serce pewne siebie, serce bogate, ale niekoniecznie, niekoniecznie uczciwe. Serce, które jest egoistyczne, które nie chce się dzielić, które dba tylko o własne potrzeby, ubiory, bogactwo, dowartościowanie siebie. Autor natchniony mówi, że ten człowiek cały czas nieustannie dobrze się bawił. Nie zwracał uwagi na sprawy, które okazały się ważne, gdy ten czas przeminął. I widzimy tutaj od razu pewną niesprawiedliwość. Może się nawet zrodzić pytanie, że no jak Pan Bóg do tego dopuścił, że jeden człowiek cierpi, jest odrzucony, a drugiemu żyje się dobrze. Ale to jest efekt ludzkiej, danej nam wolności. Bóg dał nam wolność i właśnie ta wolność została źle wykorzystana. Widzimy także to w naszym społeczeństwie, że nie ma już warstwy ludzi, jest to może inaczej, jest coraz mniej ludzi średnio zamożnych, że społeczeństwo dzieli się na bardzo bogatych i na ludzi biednych. Dwa miliony ludzi w Polsce żyje w skrajnej nędzy. I możemy zadać sobie, gdzie tu jest sprawiedliwość. I zobaczmy, że w tej całej rzeczywistości dzisiejszej Ewangelii Diametralnie cała sytuacja odmienia się po śmierci. To śmierć jest tym czynnikiem, który, która zaczyna wymierzać sprawiedliwość. To śmierć pokazuje człowiekowi tak naprawdę, jakim on jest, bo śmierć przyczynia się do tego, że człowiek, czy chce, czy nie chce, staje w obecności Bożej sprawiedliwości, Bożego Trybunału, który nadaje człowiekowi jego prawdziwe oblicze, pokazuje tak naprawdę sens jego życia. I widzimy, że człowiek, który był bardzo pyszny, człowiek, który nie liczył się z innymi, także tę pychę zaniósł na tamtą stronę. I tutaj mowa o tym bogaczu. On z Bogiem dyskutuje, prowadzi konwersację, próbuje coś dla siebie utargować. Ten, który nie chciał dać nawet okruszyny chleba temu, który leżał pod bramą jego pałacu, prosi teraz o kroplę wody. Ten, który tej wody, a nie tylko wody, miał pod dostatkiem. Zobaczmy, jak diametralnie zmieniła się sytuacja człowieka. I oczywiście człowiek uciemiężony z drugiej strony, który jest w, w perspektywie tego bogacza daleko. Także nie ma możliwości nawet dotknąć tego człowieka, jego świętości. Bracia i siostry, często jest tak w naszym życiu. Dzisiaj świat, pożądliwość tego świata, dobra materialne, cały czas posuwająca się technika, technologia, każe człowiekowi spojrzeć na rzeczy, które tak naprawdę zagłuszy jego serce. Chce ludzkie oczy skierować ku temu, co wprowadzi w nasze serce zamęt. Ostatnio gdzieś czytałem, że chociażby caryca Katarzyna, gdy nie radziła sobie z ruchami niepodległościowymi w Polsce, to dała dyspozycję swoim dowódcom, namiestnikom, że Polskę można zniszczyć tylko w jeden sposób. Niemoralnością, wprowadzać w nieład moralny i pijaństwem. Dwie, dwie rzeczy, które mogą rozłożyć nasz kraj i na ile jej się to udało w tych regionach zaboru, tak nasze państwo zostało rozłożone i do tej pory często konsekwencje tego ponosimy. I ten człowiek, ten bogacz uległ temu. On uległ temu, co dawało mu tylko przyjemność. Odsunął się od tego, co mogło mu dać szczęście, ale wiązało się z pewnym wysiłkiem, z upokorzeniem. I bracia i siostry, przeżywamy w Wielkim Poście tajemnicę krzyża. Tajemnicę, w której nasz Zbawiciel Objawił swoją boskość, ale nade wszystko odkupił nasze grzechy. I dziś możemy spojrzeć na krzyż w dwojaki sposób. Możemy spojrzeć lekceważąco, bo w tym krzyżu przecież jest upokorzenie, słabość, głód, odrzucenie. Możemy spojrzeć, spojrzeć lekceważąco, ale na ten sam krzyż możemy spojrzeć w pokorze. I może patrząc na ten krzyż, wyobrazimy sobie wiele upokorzeń, odrzuceń, niesłusznych osądzeń, oskarżeń, braku jakiego, jakiejś akceptacji, odrzucenia właśnie. I nie patrzmy tylko na to, co w tym momencie przeżywamy, ale właśnie spójrzmy w tym miejscu tak, jak patrzył Chrystus. On patrzył na zmartwychwstanie. Widział Golgotę, która go czeka, widział swoją śmierć, mękę, osamotnienie, ale widział także czas zmartwychwstania. I gdy dziś szukamy sprawiedliwości w naszym życiu, może dotknięci różnymi kłopotami i odrzuceniem, to popatrzmy w perspektywie Bożego odkupienia. Popatrzmy na swoje życie w perspektywie życia nadprzyrodzonego, bo inaczej w swoim życiu nie znajdziemy sensu. A mało tego, to życie swoje możemy zlekceważyć i zaprzepaścić. I dziś chyba trzeba nam postawić sobie pewne wymagania. Trzeba stworzyć sobie trudności, które i stworzyć sobie może jakieś wyrzeczenia, które pozwolą nam upodobnić się do Chrystusa. Gdy Honorat wyszedł z Cytadeli Warszawskiej, wrócił na studia, poszedł na wykłady, zobaczył, że jego serce jest inne, jest sercem niespokojnym. I on zapragnął mieć serce spokojne. Widział codziennie przechodzącego obok swojego kolegę Jana Drawaczyńskiego, który mieszkał na stacji, spał na desce, jadł suchy chleb, popijał zimną wodą. Ten człowiek czerpał tę swoją siłę, swoje spowiednika od ojca Prokopa Leszczyńskiego, który żył też bardzo ascetycznie, był człowiekiem, który przeżył rezurekcję kościuszkowską, człowiekiem, który był doświadczony przez życie. I on starał się upodabniać do tego, który go kierował. I błogosławiony Honorat, patrząc na niego, widział w nim spokój, tak jak jego serce było niepoukładane. Nie wiadomo, w którą stronę miało iść. To on w tym człowieku widział niesamowity spokój i zapragnął mieć serce spokojne. Jak później mówi, właśnie przez wysiłek, przez zmaganie, przez post, przez pokutę otrzymałem serce spokojne i serce wrażliwe.
Prosimy, bracia i siostry, aby ułuda świata, podążanie za tym, co powabne, za bisiorem, za purpurą, nie zmąciła nam tego obrazu i celu naszego życia, jakim jest Jezus Chrystus. Prośmy, aby także błogosławiony Honorat przyczyniał się za nami, z Nowym Miastem, abyśmy w swoim życiu pamiętali, że nasze serca są oddane Chrystusowi. Amen.